Siema, w dzisiejszym filmie wam pokażę, jak zabijam anarchicznych graczy za linią na spawnie yy, oraz pod koniec jak się wywaliłem z E Q wartym koło półtorej, jak nie nawet dwa miliony dolarów. Yy, robię dla was konkurs na dziesięć tysięcy dolarów serwerowych. Yy, wystarczy zostawić suba, łapkę w górę, podać swój nick z Discorda w komentarzu. No przede wszystkim z Discorda, no i z Minecrafta też najlepiej jakbyście podali. Yy, no i co, życzę wam miłego oglądania i siema. Jeszcze jedna rzecz, zanim zaczniecie oglądać ten wspaniały film. Chciałem wam powiedzieć, że otwieramy rekrutację do klanu U N S na Anarchii. Wystarczy, że posiadacie elytrę, Anaseta y, z jakimiś plusami najlepiej, y, a na mieczyk czterdzieści pięć procent przynajmniej z krytycznymi obrażeniami, trzydzieści serc, wiadomo, trochę kasy na dobierki i tak dalej, żebyście się po prostu mogli bić pod linią, bo nasz klan głównie się bije pod linią. Jeżeli jesteście zainteresowani, to piszcie do mnie albo M S G na serwerze, ewentualnie Discorda, nazwa wam się właściwie w tym momencie wyświetla yy, po prostu na ekranie. No ja już wam nie przedłużam, zapraszam do oglądania.
Мы убежим, все будет просто. Ночь упадет, небо уронит, и пустота на перекрестках, и пустота нас не догонит. Не говори, им непонятно, только бежим, только не мимо, лучше никак, но не обратно.
S P T Production.
Kim ty jesteś, chłopcze, you don't want no beef. Kiedy wchodzi biała wdowa, to się nie odzywa nikt. Strzał w dziesiątkę moi ludzie, ale my nie gramy w skit. Duży kwit, leci mi na konto, nie puści go blik, yeah. Jedzie do mnie tati jak do mnicha to Seina. Suka blada od benzo, wygląda jak nieżywa. Przejmujemy grę, bo się okazja nadarzyła. Pytanie na dziś, czy moja głowa to tu wytrzyma.
Rozjebałem chłopa Supreme, to był designerski pierdol. Ona po kątach się kurwi, mówi, że jest sex workerką. Ja pracowałem na życie, zawijałem to w sreberko. Ty wypracowałeś se opinię cioty z miękką ręką. Robię swoje po swojemu, a ty robisz na odpierdol. Ona poza sianem i tematem to w głowie ma pęto. Mówisz coś na swoją szmatę, a sam jesteś fają deltą. On ci nie da czego chcesz, zatańczę z tobą królewną. Wiem na pewno to nie kendo, chociaż kijem macha frajer. Grozi mi, że wpadnie sprzętem, pokażę ci ostry bajer. Nie masz jaj na taki lifestyle, bo do korpo uwierz gajer. Nawija, że ma pieniądze, kto mu wierzy, he a liar.
Kim, kim ty jesteś, chłopcze, you don't want no beef. Kiedy wchodzi biała wdowa, to się nie odzywa nikt. Strzał w dziesiątkę moi ludzie, ale my nie gramy w skit. Duży kwit, leci mi na konto, nie puści go blik, yeah. Jedzie do mnie tati jak do mnicha to Seina.
Suka blada od benzo wygląda jak nieżywa. Przejmujemy grę, bo się okazja nadarzyła. Pytanie na dziś, czy moja głowa to tu wytrzyma.
Że you don't want no beef, dowa tu jak helikopter. Gdzieś wysoko ponad klif, nad którym tłumisz emocje. Do jointa wsypuję kif, znęcam się nad twoim chłopcem. Każdy aspekt naszych żyć diametralnie robi postęp. Mówi, że jest twoją queen, a się bawi twoim kosztem. Coś mi gada jakiś liść, weź lepiej zachowaj odstęp. Chuligan jak Baby Keem, twoje brzmienie raczej gospel. Za mną kurwa cały team, za tobą upadły związek. To co wyżej błędne koło, zdrowie tracisz, by mieć siano. By następnie tracić siano, bo zdrowia nic nie zostało. Myślisz kurwa, że cię kocha, zostaje u nas na noc. Jednym okiem na twój portfel, a drugim na Galapagos.
Kim ty jesteś, chłopcze, you don't want no beef. Kiedy wchodzi biała wdowa, to się nie odzywa nikt. Strzał w dziesiątkę moi ludzie, ale my nie gramy w skit. Róży kwit, leci mi na konto, nie puści go blik, yeah. Jedzie do mnie tati jak do mnicha to Seina. Suka blada od benzo wygląda jak nieżywa. Przejmujemy grę, bo się okazja nadarzyła. Pytanie na dziś, czy moja głowa to tu wytrzyma.
Witam was, drogie dzieci, bardzo serdecznie na płycie Czerwony Rum. Ponownie przypomnę, że jeśli jesteś jakimś jebanym bakłażanem, który nie rozumie znaczenia fikcji literackiej albo intelektualnie zatrzymałeś się na poziomie zygoty, to wykurwiaj na śmietnik. Na najnowszym albumie postanowiłem wykonać artystyczny zwrot w kierunku K-popu i polskiego reggae. Jebać rap. Tej, co ci jest? Ty tego serio słuchasz? Co ci kurwa jest? Witam w moim teleranku, czas na poranny show. Twoje życie znaczy tyle tu, co wczorajszy kloc. Niosę pokaźny młot, brudzę posadzki krwią. Pierwszym uderzeniem wbijam tobie do czaszki nos. Śmieciu, oby chuj cię strzelił. Mam gadkę, jakbym zamiast gumy Orbit żółte cztery. Mam również żółte zęby i przeokropnie cuchnę, bo moje myśli są tak brudne, że się potcę gównem. Co tam u mnie? Hmm, no bywa nielekko. Moje życie to spływka, jakim w szczynach przez piekło. Mam problemy z erekcją, cicho w końcu szlocham. Muszę tłuc chuja kijem, żeby w końcu opadł. Odpad, wszyscy się odsuwają ode mnie. Kurwy na mój widok sapią, jakby miały rozedmę. Pamiętacie je, boy? Jak nie, to sobie odświeżcie. Zdjąłem ci skórę z twarzy, żeby się nią podetrzeć. Po pierwsze nie zaprzeczysz, że mam w kurwę skill. Po trzecie nie potrafię liczyć, a po szóste gin. Otwórz ryj, kombinerkami wyrywam ozor. Dziś wymarzę cię z historii, by ją spisać na nowo. Ty brudna szloro! Czerwony rum. Zapraszam na wiwisekcję. Jeszcze więcej krwi i przekleństw. Czerwony rum. Suko, dobrze wiesz, kim jestem. Niech pęka sufit w piekle. Czerwony rum. Po ścianach sika czerwień, trepanacja czaszki sierpem. Czerwony rum. To familia Braindead. Mózgo ośmiornica w herbie. Gdy ci wbiję w szyję kły, to całą krew wypiję migiem. Łeb ci spada na łopatki, bo mam w pysku siły sideł. Giniesz w jedną chwilę, typie, jakbyś wsadził girę w minę. Wyprzedzam cię nawet kiedy biegniesz, a ja idę tyłem. Słoń jak driller killer, będę mielić te kukły. Mam tyle jadu w sobie, że się robi menisk wypukły. Znów ci przy odsłuchu w oczy śmierć spogląda. W moim rapie znajdziesz przede wszystkim treść żołądka.
Nie wyglądam jak Backstreet Boys, bo mam ryj, jakbym z cycka wyssał crack speed cops. I mam dość już chamstwa, dam dziś w muzyce emocje. Wyciągnę ci oczy z czaszki, żeby umyć je w occie. Chodźcie bliżej, dzieci, przybył Einstein chamstwa. Jak będziesz zdychać z głodu, to ci nastram na twarz. Dziś wam dam lekcję tańca elektro. Sprawa prosta, chwyć jakiś widelec i go śmiało wsadzaj w kontakt. Mały śmieciu. Czerwony róż. Zapraszam na wiwisekcję. Jeszcze więcej krwi i przekleństw. Czerwony róż. Suko, dobrze wiesz, kim jestem. Niech pęka sufit w piekle. Czerwony róż. Po ścianach sika czerwień, trepanacja czaszki sierpem. Czerwony róż. To familia Braindead, mózgo ośmiornica w herbie.
Kronkel to jest przede wszystkim bestia.
Numery o dobrej jakości.
Jest mega zdolnym człowiekiem, mega technicznym. Do kabiny wbija jak zwierzę, kurwa.
Gościu, jak słyszycie zresztą po muzyce, flowsy są innowacyjne.
Ma otwartą głowę, ma świeżą głowę przede wszystkim.
Lubię z nim współpracować, jakby.
Dzięki takim ludziom jak Kronkel, polski rap po prostu się rozwija.
Maszyna, maszyna do melodii, maszyna do hitów to jest.
Co tutaj dużo pierdolić. To jest Kronkel Dope, cały on.